Siemaneczko widzowie, to ja Bruno, Bru, Bruno. I dzisiaj, no trochę nietypowy filmik, bo jak widać gram w Brawl Stars, gdzie nigdy nie nagrywałem. Nigdy nie nagrywałem. To są moje wszystkie skiny, jakby ktoś chciał powolutku, taką Edgara.
So awesome.
Ale my sobie pogramy Miko, gdzie możecie go tutaj za darmo. Pewnie jeszcze nie wie jak, ale wam i tak, no może to wszyscy odebrali, ja i tak powiem, że za drugi dzień, no za trzeci dzień, patrzcie, co możecie odebrać. No więc tyle. Będziemy grać sobie z obcym człowiekiem. Nic, no tak sobie nagrywamy, nie? Dobra. Coś głośno, nie wiem czemu, ale zapomniałem wyłączyć te odgłosy.
Whoa! Time for some whack-a-noodle.
Trudno, no zdarza się tak. O, tu ktoś jest. No to lecimy jako Miko. Miko, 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 Miko.
Hey, hey, hey!
Oho, oho, oho.
Easy, fella! What am I, a jump to you?
Ej, aj, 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 aj.
I'm a chimp. I jump around on a monkey bus, eh, huh?
Dobra, mniejsza. Znaczy, ja bym wygrał, tylko że chodzi o to, że po prostu wkurza mnie ten dźwięk. Ty, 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 oho. Super.
Testing one, two, three.
Znaczy, ja, ja oczywiście nagram albo Miko.
Testing. Hey, hey, hey!
Kurde, kurde, kurde.
Easy, fella!
Zwiał, zwiał, zwiał. O nie, tylko nie on. On go Miko, Miko go nie rozwali, Miko nie ma, nie ma szansy, nie?
Loud, youngster. I'm recording your scream.
O, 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 tak, o, tak, o, tak, o, tak, o, tak, o, tak. Teraz będę mocno, za, z, Boże, będę dużo teraz zadawać, tak myślę, ale... O, tu ktoś jest. Ty idź tam, a... No to super, wygrana jak w kieszeni. Musimy z nim grać niestety.
Hello, my good fellas!
Dobra, teraz możemy grać. Ty sobie pogramy. Bo jest fajnie, jest wszystko gituwania. No. Też mam nowe słuchawki. I nowe, i nowy mikrofon. Gdzie będę nagrywać różne rzeczy, tak. O, on jest dobry, on jest spoko. Tylko jak na, no ja mam Edgara, gdzie Edgar jest naprawdę mocny i mocarny. I go jest naprawdę ciężko zabić. Więc no. W ogóle... O, uhuhu, ale leci!
Ty, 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 ty. O ty kurde, ty. S, S, C. O ty kurde, ciebie nie widziałem. Po tobie. Po tobie. Ja ci to obiecuję. Uhuhuhuhu, tyś tam. Nie ma szans. W ostatniej sekundzie. No i super. Tu nie będzie widoczne, więc to będzie mocarne, nie? Lolu, lolu, lolu. Ha, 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 essa. Sobie teraz podmienimy skinka. Ale teraz na bardzo fajnego. Wiem, co to wam przypomina youtubera Stu, ale to jest tu. No. Więc no nie myślę o czymś. Lolu, nie, tylko nie Lolu. Lolu jest mocna, ona nie aż tak, ale no i nie, nie hejtuję jej, tak. On jest też silny. Edgar jest fajny, bo szybko mu się ładuje siła, więc on szybko ładuje. Oho, oho, no chodź, oho, chodź tu na solo, chodź tu. Kiedyś to tylko nim grałem, bo on był taki mój taki najlepszy. No i no. Nie, tylko nie on, tylko nie on, tylko nie on. O, Nita mnie rozwaliła. Oho. Potem sobie weźmiemy Rosę. A, nie zapomnijcie, żebyście zasubskrybowali mój kanał z dzwoneczkiem. Żeby takich, no, fajnych filmów nie ominąć. Oho, oho. Oho, oho. Co ja robię? Mówiłem, że jestem bambikiem. Tylko jestem mocny, jak ja gram o nim. Zbieram na tarę, nie? No to jest ciekawie, naprawdę ciekawie. Czy to Freddy Fazbear goni mnie wciąż? Czy to Freddy Fazbear? Tak, po prostu kocham Edgara, nie? Oho, oho. No i teraz będzie zadyma. Pa, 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 patrzcie to, jak, jak ja ich rozwalam, nie? Nie. Oj, oj, z Rosą jest też lekki problem, ona też jest całkiem mocna. O nie. No dobra, ona jest easy.
No tam. No pa jak szybko się młody. Nie, nie, nie. Bijemy, bijemy, masz problem? Od razu, nie? A dopiero bym miał dopiero dwie kreski. No, no. O, ty bijesz? O ty kuty. No po tobie. Essa. A se pogram, nieważne czy się nie zgodzi, czy się nie zgodzi. O! Zgodził się, super. Szykujcie się na, na jutrzejszy A S M R. Bo jutro w weekend nagrywam A S M R. Ururu. Pewnie będzie to wielki cringe, ale mniejsza. Lubię A S M R. Ale nie lubię tych ciarków. Ale kruk jest ciężki. No, bo to w końcu legendarny, nie? No chodź, no chodź. No. I taki z uniku, nie? Nie widział mnie. Nie widział mnie. Uuu, ciężka jest to zara. Ale z Edgarem nie ma wielkich szans. O, bibi, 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 bi. Bi. Goni mnie. Co ja robię? Tam jak wzięła na strzała. Trudno. No. W kolekcji do mnie musi dołączyć. B K B B do mnie nikt nie dołączy. A D H D. Nie no, sorry, sorry, sorry. Wiem, że moje filmy są nudne. Chciałem wam podziękować za te moje siedemset sześćdziesiąt pięć cztery subskrypcji, bo to naprawdę trochę mała liczba, ale przynajmniej coś, tak? No długo czekam na te siedemset, ale lecimy po tysiąc. Nie no, on będzie na, na strzała. Oj, tu będzie ciężka walka. A jednak myślałam, bo zawsze mnie wywaliła z Edgarem. Czekam, czekam, czekam. Mm, gdzie oni mogą być? Tam, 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 tam. Taki unik. Specjalnie czym. No znowu. On kto więcej? Raz ginął, a ja nie rozumiem. O my gosh. O! Dobra.
Spoczko, elemindore malandi coronada. A tak zawsze się śpiewam. Run, runda terminada. Uuu, tak, szeryf. Ej, w ogóle nap y, napiszcie w komentarzach albo po prostu no w komentarzach napiszcie pod shortem jakimś, byle jakim, czy chcecie, żebym nadal nagrywał Brawl Starsa, nie? A niech, i niech pod tym filmem magicznym, niech będzie magiczny dziesięć łapek w górę, to wtedy będzie kolejny filmik. To będzie wtedy kolejny filmik z Brawl Starsa. Tam z Robloxa to no nie, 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 nie. Jak ja nienawidzę takich gałganów. Tak, jestem na kanapie, zagram. A. Jestem sam. O, nie ma sygnału, a ja mam. A, no ty kurde, no to ty idź tam. Mniejsza. I obserwujcie mnie na... Kurczę, tak myślałem. Yy, no i, i, obserwujcie, i obserwujcie mnie na Instagramie. Na Bruno. Na Bruno Banaszkiewicz. Bo ma mało obserwujących. Kurde. Oj, problem, problem. Nie, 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 to, to było bez żadnych szans. To było, be, to było bez szans. Ciekawe, czy to jest mój widz. Nie wiem. Kurczę, czy to znowu oni? Głupia tara, jak ja nienawidzę. Nienawidzę. Ciebie też zresztą nienawidzę. Ciężko. Potrzebujesz pomocy? Tak, potrzebuję. Pomocy potrzebuję. O, tu są, tu są. Oj, Darek, Darylu, ale jaja. Berety. El Primo. Ale walka. Uhuhu. Daryl kontra Daryl.
O, dziwo, że zgadzamy cały czas, więc zobaczymy, ile po prostu będzie chciał grać, nie? Ostatnia rundka i kończymy filmik. Dobra. Po prostu jak robię takie, to po prostu nie oglądacie, więc będę robić co to bi. Nie, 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 ja zrobię uciekanie. On jest taki uparty. Nie. O, oni od drugiej strony. Oni dwa od dru... Co? Fred Fazbear goni. F happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday. O Jezus. Co? Jakim cudem? A może ona ma dobry enchant? Kurde! Nie, nie, nie. No nic. Zobaczymy, ile tego. Aha, super. Nie, sorry, mordeczko. Zobaczymy, ile mamy. Aha! No dobra, bierzemy sto. Starczy nam na ulepszanko. Tat Edgar jest naprawdę mocny, potężniak. Ja sobie equipę i idę dalej grać, a, a, a ja się z wami żegnam. Na razie.